Siemanko, witajcie. Jak już wspominałem w poprzednim filmie, Boeing C trzydzieści dwa A to wojskowa wersja pasażerskiego samolotu Boeing siedem pięć siedem dwieście przeznaczona do przewozu ważnych osobistości z rządu U S A. Konstrukcyjnie samoloty nie różnią się od standardowych maszyn siedem pięć siedem dwieście, wyróżnia je za to wyposażenie i zainstalowane na pokładzie systemy. Kabinę pasażerską podzielono na cztery przedziały. Na przedzie znajduje się centrum łączności połączone z salonką do przewozu dziesięciu osób. Następny przedział przeznaczony jest w całości dla głównego pasażera. Znajdują się tam miejsca do wypoczynku, spania, garderoba i prywatna toaleta. Kolejną sekcję tworzy sala konferencyjna, zdolna pomieścić osiem osób. Ostatnia część to przedział przeznaczony do przewozu trzydziestu dwóch pasażerów, wyposażony w toalety, kuchnię i garderoby. Kabina towarowa przystosowana została do montażu urządzeń łączności, systemów samoobrony samolotu oraz dodatkowego zbiornika paliwa. W odróżnieniu od niektórych cywilnych wersji samolotu, C trzydzieści dwa na końcówkach skrzydeł posiada zainstalowane winglety. Jeśli odcinek się podobał, wspomóżcie kanał łapkami w górę, komentarzami, zasubskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie, żeby nie pominąć kolejnych odcinków. Dzięki Wam za obejrzenie, trzymajcie się, cześć, pa!